Kierowcy młoteczkowcy. Takie określenie spotykam przy rozmowach z klientami odnośnie kierowców, którzy rzeczywiście nadużywają i nieprawidłowo użytkują selektor tachografu, ustawiając go bardzo często na tak zwane młoteczki, czyli inną pracę, inne czynności podczas wykonywania zdań drogowych. Dzisiaj o tym, jak sobie z tym radzić. Zaczynamy. Kanał napędzają ewicenter, Centrum Ewidencji Czasu Pracy Kierowców, wypłat wynagrodzeń i całego wsparcia dla firm transportowych. EwiEkspert. Baza wiedzy, artykuły, poradniki, webinary, nagrania i szkolenia wideo. Wszystko, aby wiedzieć, co się dzieje w transporcie. Ewisystem. Polskie oprogramowanie do rozliczania kierowców, wynagrodzeń i dowolnych składników, jakie pojawiają się na listach płac w firmach transportowych. Cześć, nazywam się Mariusz Hędzel. Na tym kanale tłumaczę czasem trudne sprawy po to, żeby w transporcie uregulować, stworzyć pewną zasadę wzajemnej akceptacji pewnych oczywistości. I między innymi jednym z takich elementów jest nadużywanie selektora tachografu, czyli przełączanie tachografu w każdej możliwej sytuacji na inną pracę. Czyli takie ustalanie, co ostatnio już wspominałem w poprzednim odcinku, ciągle jestem w pracy, ciągle coś robię, ciągle wykonuję czynności. Z czego to wynika? Jeszcze raz na ekranie. W tachografie kierowca ma możliwość ustawiania czynności, jakie wykonuje. Tu jest taki przycisk oznaczony jedynką, tu jest taki przycisk oznaczony dwójeczką. Każda z tych kart włożonych do tachografu ma możliwość ustawienia sobie w danym momencie czynności, jakie wykonuje kierowca stojąc. Czyli wtedy, kiedy samochód nie jedzie, można w tachografie ustawić odpowiednią aktywność dla kierowcy, jednego i drugiego, jeżeli jest ich dwóch, czyli i zarówno dla kierowcy, który siedzi za kierownicą, jak i dla kierowcy, jaki jest, który jest pasażerem w podwójnej załodze. I teraz te selektory, te przyciski, które tutaj są właśnie na tachografie zamontowane, one służą do tego, żeby między innymi ustawić tak zwane młoteczki, ewentualnie bycie w dyspozycji, czyli czas oczekiwania lub bardzo popularne tak zwaną przerwę. Większość kierowców raczej stara się rejestrować te wszystkie zdarzenia według rzeczywistych aktywności, jakie wykonują, bo to dopiero potem, na etapie rozliczania, dzieją się te elementy zamiany zdarzeń, identyfikacji. Jeżeli przerwa, czyli postój, jest w trakcie dnia pracy, jest płatna i jest odpowiednio rozliczana, nawet jeżeli jest na tachografie jako przerwa oznaczona, no bo tak wymagają tego przepisy. Natomiast jeżeli w każdej sytuacji kierowca będzie oznaczał każdy postój jako właśnie tak zwane młoteczki, czyli będzie wykazywał inną pracę, no to co to ma w efekcie? W efekcie będzie dużo liczbowych. I teraz to jest główny cel, żeby wykazać w taki czy inny, mniej lub bardziej złośliwy sposób przez kierowcę, że on jest cały czas w pracy, że on pracuje, że on wykonuje czynności. Ale zwróćmy uwagę na bardzo ważną rzecz. Przepisy ustawy o czasie pracy kierowców regulują, w jaki sposób należy interpretować inną pracę. Czyli co to jest inna praca? Ustawa o czasie pracy kierowców w artykule szóstym Reguluje tą definicję. Czasem pracy kierowcy jest czas od rozpoczęcia do zakończenia pracy, czyli te odcinki, które są jakby objęte właśnie czynnościami pracy, które obejmują wszystkie czynności związane z wykonywaniem przewozu drogowego, a w szczególności czynności, prowadzenie pojazdu, załadunki, rozładunki, nadzór, czynności spedycyjne, czyli telefony, jakieś szukanie dokumentów, wypełnianie dokumentów, obsługę codzienną pojazdów, wszystkie tego typu elementy, które są czynnościami. I teraz bardzo często, bardziej tutaj patrzymy na punkt drugi, czyli że czasem pracy kierowcy jest również czas poza przyjętym rozkładem czasu pracy, czyli to, co było przewidziane, zaplanowane, w którym kierowca pozostaje na stanowisku pracy kierowcy w gotowości do wykonywania pracy, w szczególności podczas oczekiwania na załadunek lub rozładunek, których to właśnie okresów przewidywany czas trwania nie jest znany kierowcy przed wyjazdem, co jest oczywiste, że jak wyjeżdża z trasy, to nigdy nie przewidzi z góry, ile będzie stał na załadunku, rozładunku i czekał, albo przed rozpoczęciem danego okresu. Czyli przyjeżdża na załadunek taki kierowca i rzeczywiście nie wie, ile będzie stał w tej kolejce, no bo dopiero dojechał, widzi przed sobą ileś samochodów albo w ogóle nie wie, o której godzinie tak naprawdę będzie poproszony czy zaproszony do rozładunku przez magazynierów, więc rzeczywiście to wszystko się zgadza, kierowca nie wie, kiedy i ile będzie stał. No ale tutaj jest właśnie ten moment, kiedy należy to zweryfikować. Czyli kierowca dojeżdża, ustawia na tachografie jak najbardziej prawidłowo, że teraz będzie wykonywał czynności spedycyjne związane z załadunkiem, rozładunkiem i idzie do magazyniera i fizycznie chce go zapytać, ile będę tutaj stał, ile będę czekał. Jeśli dowie się, że będzie czekał na przykład jedną godzinę, no to już wie, ile będzie stał. I wtedy ustawia się w tachografie tą aktywność. Czynności, czy bardziej nie czynności, a stan oczekiwania. I teraz, żeby było jasne i zgodnie ze wszystkimi stanami, to jest jak najbardziej płatne sto procent, czyli tak jak za pracę, ale nie jest czynnością pracy i nie powoduje liczbowych. I teraz nie ma ograniczenia z punktu widzenia liczby godzin oczekiwania. To tylko będzie wynikało z wymaganego odpoczynku, z zasad, które organizują całą, cały dzień, całą dobę czy tydzień, kiedy powinno być odpoczywane przez kierowcę, odpoczynek wykonany. Natomiast nie ma tutaj powodu, żeby uznawać, że przełączenie tachografu będzie ze stratą dla kierowcy, bo ja to jak najbardziej rozumiem. Kierowcy przełączają tachograf, bo myślą, że będzie to dla nich lepsze finansowo. Pracodawcy w tym czasie zlecają nam, firmom rozliczającym, żeby to poprawiać i zaczyna być taka niepotrzebna wojna i walka w nieporozumienia. Czynności na tachografie należy rejestrować zgodnie z rzeczywistością, czyli to, co się faktycznie dzieje na drodze, to, co się faktycznie dzieje pod załadunkami. Jeśli kierowca nie wie, no to niech się dowie. I dowiadywanie się, ile będzie stał i czekał, jaki jest czas oczekiwania, jaka jest, jaka jest godzina otwarcia magazynu, jest to jak najbardziej praca. To są czynności związane z dowiadywaniem się, z dzwonieniem, z telefonami. Jeśli nie potrafi zlokalizować magazyniera albo tam mu nikt nie potrafi powiedzieć, to niech wykona cały czas w ramach czynności pracy, czyli w tachografie jest ustawiony młoteczek, telefon do spedytora i żeby spedytor się dowiedział i przekazał informację. Jeśli kierowca się dowiaduje, że już wie, ile będzie czekał, to czeka godzinę. Po godzinie znowu uruchamia młoteczki, czyli przełącza się w tryb pracy i znowu przez minutę czy dwie dowiaduje się, ile jeszcze będzie czekał. To jest jak najbardziej do zrobienia. Rozumiem, że to wymaga pewnej aktywności, ale w związku z tym, że chcę mieć zapłacone za pracę albo jako oczekiwanie, albo jako pracę, no to ta aktywność zawodowa jest wymagana. I teraz co to spowoduje, jeżeli już będziemy mieć tak naprawdę informację, że kierowca wykonał? Zobaczcie, macie podgląd typowego dnia, gdzie faktycznie kierowca bardzo dużo przełączał na tachografie młoteczki. Można zrobić, wszyscy mają takie przekonanie, że danych w tachografie cyfrowym nie da się zmodyfikować. Oryginalnych danych oczywiście, że nie, bo są one zaszyfrowane, ale w momencie, kiedy wiemy, że kierowca w tym miejscu no, niepotrzebnie przełączył tachograf na młoteczki, bo dowiedział się, że będzie stał i będzie podjeżdżał do, do tego załadunku około godziny czwartej lub piątej, to da się zamienić taką czynność na dyspozycję. I teraz taka aktywność będzie obliczona jako etatowa czynność, zgodna z umową o pracę, jako sto procent stawki. W tym w ogóle przypadku będzie to rozliczone w ramach etatu, czyli jak za pracę. Gdyby natomiast taka czynność tutaj na końcu, bo to jest znowu informacja, co się dokładnie działo na końcu e, takiego dnia. Czy kierowca rozładowywał, czy tak naprawdę dociągał dzień do iluś godzin pracy, bo w sumie to jeszcze może sobie poczekać na tym parkingu, może sobie włączyć ten, te młoteczki na tachografie i na przykład e, sprawdzać albo myć, myć lampy ciągle, albo ciągle sprawdzać ciśnienie samochodu, ciśnienie w oponach. To wszystko niestety bywa takim elementem zapalnym, bo jeśli to jest prawda, to ja nie mam nic do tego, ale jeżeli to jest ciągle naciąganie ewidencji czasu pracy na nadliczbowe, to wcale nie jest to uczciwe ani w jedną, ani w drugą stronę, czyli płaćmy sobie prawidłowo, ale nie naciągajmy rzeczywistości, jeśli już rzeczywiście potrzebna jest zgodność czy oczekiwanie na telefon, bo może jeszcze będzie kontynuacja pracy, to oczywiście przełączamy taką czynność na aktywność oczekiwania. Wtedy to jest płatne sto procent stawki dyżur i jest jak najbardziej do wypłaty i to w żaden sposób nie ginie. Albo, no, jeśli to jest, wykażemy i sprawdzimy, że to jednak nie było prawidłowe operowanie i w tym czasie kierowca ma już odpoczynek, no to zamieniamy te czynności na odpoczynek. Można to robić automatycznie w programie, można to jakby ręcznie wykrywać jak, i sprawdzać, czy w danym momencie była czynność wykazywana, wykonywana przez kierowcę. Jeżeli ze specyfiki pracy wiemy, że w danym miejscu kierowca wykonuje czynności, obsługuje rozładunek, czeka, wykonuje jakieś dokumenty, wypisuje dokumenty, jakieś czynności, które są rzeczywiste w realizacji, to oczywiście ustawiamy tutaj i kierowca ustawia, a my tego nie zmieniamy. Jeśli jednak czujemy, że coś jest nie w porządku, weryfikujemy, co się w tym czasie działo i uznajemy to za błąd obsługi tachografu. To nie jest tak, że wycinamy do zera, żeby kierowca nic nie otrzymał, bo to, to nie jest prawidłowe rozwiązanie, tylko ustawiamy prawidłowo selektor tachografu na dyspozycję i dalej w procesie rozliczania to jest płatne jako sto procent stawki, ale nie jako nadliczbowe, bo potem, jakie są efekty tego, kierowca dostaje wynagrodzenie w sumie umówione indywidualnie, czyli jeżeli i tak ma płacone od dniówki, ma płacone od kilometra, co się może nie podobać, jasne, ale takie są zasady nieformalne wypłat w, w transporcie, to te wszystkie czynności i tak ostatecznie są rozliczane tylko na ewidencji i nie mają większego wpływu na bieżące rozliczenia. One potem się kumulują i na przykład jest dopłata po kwartale niezrozumiała z kolei dla pracodawcy, skąd się wzięły takie pieniądze do dopłaty, jeśli wszystko umówione było wypłacane na bieżąco. No i pojawia się właśnie frustracja. Ale jeśli to jest tak, że fizycznie te czynności są złe, to je zamieniamy. Jeżeli mają być tam oczekiwanie, to ma być oczekiwanie. Jeżeli fizycznie tam ma być praca, to jest praca. Limit nadliczbowych jest określony. Przekroczenie sztuczne czynności, liczby czynności czy, czy ilości czynności pracy, liczby nadgodzin w, w całej ewidencji, jeśli będzie przekroczenie, dla firmy oznacza mandat. Jeżeli kierowca będzie kręcił za każdym razem nieprawidłowo używał tego selektora, to z tego fizycznie może otrzymać też mandat, jeżeli faktycznie na przykład naruszy zasadę braku przerw między jazdami. Więc pewne konsekwencje będą w dwie strony skutkowały różnymi perturbacjami. Po co nam to? Jeśli zatem masz takie sytuacje, że w Twojej firmie są pracusie, tak zwani kierowcy młoteczkowcy, którzy nagminnie ustawiają tachograf non-stop w inną pracę i chcesz to zrewidować, możemy sprawdzić na zasadzie, jak to wygląda u innych kierowców, porównać podobne trasy. Jeśli inni kierowcy, którzy prawidłowo rozliczają swój czas, rejestrują te czynności na tachografie prawidłowo, sprawdźmy, czy wynagrodzenia u tych kierowców są inne, czy tak naprawdę ma to wpływ na wynagrodzenia, bo to jest ukryty cel takiego działania u kierowców, czy po prostu trzeba przeszkolić kierowców obsługi tachografu i wykazać im, że przełączenie tachografu na tak zwaną kopertę, czyli na taką aktywność na tachografie zamiast na tak zwane młoteczki, to nie jest to samo oczywiście, ale to jest płatne sto procent stawki, to jest płatne sto procent stawki. Więc pod tym względem różnica cenowa nie powinna być na tym poziomie widoczna. Tą stawkę się oblicza według liczby godzin etatowych, tą stawkę tutaj też się oblicza. Oczywiście z tego może być nadliczbowe, na przykład plus pięćdziesiąt procent stawki i pewnie to może być celem działania.
Ale jeżeli to jest nieprawidłowa czynność, nieprawidłowo zarejestrowane dane na tachografie, to tych nadliczbowych i tak nie będzie. Poza tym, jeśli mamy do wypłaty kwotę netto w postaci dniówek, to te wszystkie czynności, jakie są na tachografie, czy to będą takie, czy to będą takie, i tak są zawarte w tej cenie za dniówkę. Zatem jeśli masz takie sytuacje, chcesz o tym przegadać, masz jakiś pomysł na naprawę lub nie masz pomysłu, wiemy, jak to zweryfikować, wiemy, że przy, przy sytuacji, kiedy musimy z kierowcą sprawdzić dobrze, o co chodziło w tamtym czasie, ja w tym czasie robię na przykład serwis samochodu. Super! Wprowadzamy zatem wewnętrznie zasadę, że każde serwisowanie samochodu musi być zakończone protokołem. Sprawdzamy w protokole, co było sprawdzone podczas takiego samoczynnego sprawdzania przez kierowcę stanu technicznego. Jeśli potem się okaże, że nie ma żarówki, że jest obniżone ciśnienie w oponach, że na przykład jest już uszkodzone, uszkodzona plandeka albo coś innego się pojawia, wówczas wiemy z protokołu, który kierowca wykonuje w ramach swoich czynności pracy, że sprawdzał samochód, sprawdzamy, co jest nie tak. To nie ma być złośliwy układ w dwie strony, to ma być uczciwe funkcjonowanie na poziomie pracownik-pracodawca. Płaca jest jak najbardziej zgodnie z prawem, ustalenia są ustaleniami, ale nieprawidłowości obsługi tachografu da się poprawić i o tym był ten odcinek. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.